Mój lęk przed śmiercią też gdzieś tam mocno ewoluował. Każdy pewnie ma inny dostęp też do tego źródła. No ale na pewno to, co już mówiliśmy, że śmierć pyta o nasze życie i widzimy wiele niezałatwionych spraw, widzimy wiele kwestii, które są jakby przekraczające nas w tej bezradności, że nie wiemy, co z tym zrobić. Brakuje nam odwagi, żeby się pojednać, przeprosić. Są naprawdę wielkie takie kamienie na sercu, które w momencie śmierci człowieka przygniatają, zgniatają. Boimy się nieznanego, tego, co będzie. Dla mnie na przykład bardzo bliskie sercu są osoby niewierzące w życie wieczne, bo u nas i osoby różnych wyznań, i osoby niewierzące dostają wsparcie. To też cenię w Maksymilianie Kolbe, że on Rycerza Niepokalanej wydawał zwłaszcza do osób niewierzących, żeby gdzieś tą perspektywę roztaczać, zwłaszcza i budować przestrzeń dialogu, bo to są osoby, które są nieprawdopodobnie poszukujące, bardzo interesujące.